La ambición ahora es mi consejera. Cueste lo que cueste me levantaré, Hoy sé que valgo mucho y ahora cobraré. Wiem, że Mary jest niewinna, chcę okazać tylko moje wsparcie. <grym i wioski> Też tak sądzę. Zawsze była dobra. Znam ją od zawsze. Proszę nie płakać. Na pewno coś da się zrobić. Musiałby zdarzyć się cud. Wierzę w cuda, wyjdzie stąd. Dziękuję. Powinnyśmy już iść. Nie mogę zostawić Twojej siostry samej. W ten sposób nic nie zdziałamy. Nie. Wiem, że to trudne, ale musimy iść. Nie obchodzi mnie to. Będę tutaj siedzieć. Musi wiedzieć, że nie zostawiła mi tutaj samej. I Widziałem ją. Była bardzo spokojna. Pani obecność tutaj tylko pogorszy sprawę. Juan ma rację. Mogę Was podwieźć. Jedziemy? Chodźmy odpocząć. Kami. Cześć. Siostro. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Co ostatą? Bez zmian. Martwiłam się, dlatego jestem. Bardzo się martwiła. Chcę, żeby wyzdrowiał. Rozumiem sytuację, ale powinien zbadać ją lekarz, upewnić się, że nic nie dzieje się dziecku. Nie ma potrzeby. Pani ma rację. Naprawdę mi przykro z powodu waszego ojca. Dziękujemy. Modliłam się za niego. Moi sąsiedzi odmówią za niego różaniec. Dziękujemy. Wykorzystaj to, że tutaj jesteś i idź do lekarza. Dobrze. Odwieziemy ją później. Potrzebuję Was. Wracam do domu. Trzymajcie się. Do widzenia, dziękujemy. Wszystko będzie dobrze. Obiecujecie? Tak, wszystko się jakoś ułoży. Kto tam? Cześć. co się stało? Cześć, tato, Przygotowuję ziemniaki z wieprzowiną. Muszę podgrzać tortillę. Podaj mi podgrzewacz. Słyszysz mnie? Gdzie on jest? Przed tobą, synu. Co się dzieje? Nic mi nie jest. Gdzie Kamila i mama? Pojechały do szpitala, do pana Portii. Pogorszyło mu się? Nie. Kamila się martwiła, więc twoja mama ją tam zabrała. Co się z tobą dzieje? Byłem umarł. Co? Musiałem ją zobaczyć. O czym ty mówisz? Powiedziałem jej, że wciąż ją kocham. Jeśli ojciec umrze przez Mar, dopinuje, żeby zgniła w więzieniu. Wątpię, żeby była to sprawka Mary. A czy ja? Podpisała dokumenty rozwodowe. Hector mi o tym powiedział. Gdyby chciała pieniędzy, nic by nie podpisała. Zrobiła to, żeby nikt jej nie podejrzewał. Valeria i Mar zrobiły z was idiotów. Chcę znać prawdę. Oskarżenie Mar nie ma sensu. Więc kto to zrobił? Kami? Pris? Co ty tutaj robisz? Przyjechałam na wieści o Waszym ojcu. Przypomniała mi o moim pobycie w więzieniu. Nie mogłem nic zrobić. Nic nie mów. Nikt sobie nie wyobraża, jak wygląda tam życie. Nie mogę jej teraz zostawić. Rozumiem cię. Nigdy tam nie byłem, ale nie możesz zapomnieć, że masz żonę i dziecko w drodze. Wiem, że nie powinienem tam jechać. Źle się z tym czuję. Powinieneś trzymać się od niej z daleka, a wciąż wracasz. Po co? Nie wiem. Otwórz oczy. Masz to, co w życiu najważniejsze. Rodzinę. Porzucisz ją? Oczywiście, że nie. Wiele wycierpiałeś przez tę kobietę. Co zyskasz, widując ją? Wiem, że jest niewinna. Pewnie i tak uda jej się stamtąd wyjść. Co wtedy zrobisz? Odpowiedz, mówię do ciebie. Może nie kochasz swojej żony. Ale kiedy urodzi wam się dziecko, zapomnisz o wszystkim. Zapomnisz o Marę. Tak myślisz? Jestem tego pewny. Dziękuję, że jesteś. Tęskniłam. Też za tobą tęskniłam. Nie było łatwo. Cześć. Cześć. Znalazłam świetnych lekarzy. Czuję się lepiej. Dlatego przyjechałam. Przeprosić za wszystko, co ci zrobiłam. Cieszę się, że tak mówisz. Mam spotkanie, muszę już iść. Pójdę z tobą. Ja zostaję z Pris. Świetnie, dobrze ci widzieć. Na razie. Nie wierzę, że tutaj jesteś. Nie było mi łatwo. Ciężko pracowałam na to, żeby czuć się lepiej. Chcę okazać wsparcie. Dziękuję. Nie można żyć ciągle uciekając. Jestem z ciebie dumna. Jak twój tata. Chodź, powiem ci. To ci pomoże. To nie uśmierzy bólu, który noszę w sercu. Musisz być silna dla Mary. To wina tej przeklętej Pauli. Zrobiłabym wszystko, żeby się przyznała, a później ją zabiła. Rozumiem, że chcesz ją zdemaskować, ale nie możesz ich ciągle nachodzić. Mar będzie miała więcej problemów. Jestem zdesperowana. Wiem. Ale wszystko się ułoży. Zobaczysz. Skąd ta pewność? Nikolas nam pomoże. Dlaczego on też chce poznać prawdę? Czemu akurat on, a nie Arturo, który mówił, że cię kocha? Dobrze, że jesteś. Kolacja gotowa. Użyłeś nopalu? nopali i ziemniaki, tak jak lubisz. To bardzo miłe. Jesteś pewna? Jak wolisz? Coś się stało. Kamila dzwoniła, zostanie w szpitalu z ojcem. Nic dziwnego, bardzo się przejęła. Dobrze, że tam jest. Może będzie spokojniejsza. Tak sądzę. Pytałem, czy mam przyjechać, ale nie chciała. Jak to? Jest z rodzeństwem i prysilą. Daj jej trochę przestrzeni, ale nie może też być całkiem sama. Mówię to jako matka i kobieta. Musisz być u jej boku. Dziękuję, będę ją wspierał. Dobrze. To moja wina. Jesteśmy tu przeze mnie, bo nie powiedziałam Juanowi prawdę. Powinniśmy być teraz razem. Ale jest już na to za późno. Ułożył sobie życie z Kamilą. Co ja zrobiłam? Nie mogę uwierzyć, że powierzyłam nasze losy Louisowi, kiedy jedyne co musiałam zrobić, to wziąć za nas odpowiedzialność. Nie wiem jak, ale wszystko naprawię.

Dziękuję, że byłaś tu ze mną całą noc. Nie mogę uwierzyć, że jesteś mężatką i będziesz matką. To była szybka decyzja, ale jestem szczęśliwa. Cieszę się. Naprawdę za tobą tęskniłam. Ja za tobą też. Zawsze się wspierałyśmy. Masz rację. Muszę iść. Chętnie cię odwiedzę. Nie wierzę, że jeszcze mnie nie zaprosiłaś. Muszę jeszcze iść do lekarza. Dobrze. Pożyczyłabyś mi pieniądze na wizytę? Zostawiłam portfel w domu. Tak, oczywiście. Trzymaj. Dziękuję. Wszystko zwrócę. Bez obaw. Pożegnam się z Arturą i wrócę do domu. Arturo. Arturo, zesnąłem. Przyniosłam ci kawę. Dziękuję. Fajnie, że jesteś. Nie ma sprawy. Wróć do domu. Odpocznij. Na razie. Do zobaczenia. Bardzo się zmieniła. Cieszę się, że przyszła, ja też, może znów będziecie przyjaciółmi, jak kiedyś, mamo. Mama, zapomniałaś kluczy? O co chodzi? Przepraszam. Myślałam, że to mama. Chodzi o Mar? Tak, podpisała dokumenty rozwodowe. Mogłem dać ci znać, że przyjdę, wybacz co? Tak, muszę się z nią zobaczyć. Mogę cię podwieźć. Tylko się przebiorę. Zobaczy dziecko? Tak, i usłyszy pani bicie serca. Świetnie. Mam nadzieję, że ojciec będzie na kolejnej wizycie. Nie wiem, czy da radę. Dużo pracuję. Nie mogłam dłużej czekać. Wczoraj poczułam lekki ból. Sprawdźmy. Co u taty? Bez zmian. Ta sytuacja mnie zestresowała. Pewnie stąd ten ból. Coś się stało. Proszę się ubrać i porozmawiamy. Muszę ci coś powiedzieć. Zostaw mnie. Myślisz, że uwierzę, że nic nie wiesz. Wiem, co knuła się z Paulą. Przyszłam, żebyś w końcu powiedziała mi prawdę. Błagam. Powiedz wszystko, co wiesz. Odejdź! Zadzwonię po policję. Nie puszczę cię. Odkąd się tutaj pojawiłaś, zawsze patrzyłaś na nas z góry. Wiem i chciałam za to przeprosić. Ale co zrobiła wam Mar? Kiedykolwiek cię obraziła? Nigdy by nikogo nie skrzywdziła. Nie zrobiłaby nic Louisowi. To ona cię stąd wygoniła, nie ja. Odejdź stąd. Wiem, że to sprawka Pauli. Moja córka nie jest przestępczynią. nie jest przestępczynią. Powiedz mi, co ukrywasz. Nie jestem w to zamieszana. Moja córka jest w więzieniu z dzieckiem w brzuchu. Proszę, okaż odrobinę współczucia. Spójrz, błagam cię. Powiedz mi, miej odrobinę miłosierdzia w sercu. Nie uciekaj na litość boską. Co się dzieje? Niestety to ciąża pozamaciczna. Co to znaczy? To znaczy, że komórka jajowa nie zagnieździła się w macicy, tylko w jednym z jajowodów. Możemy coś z tym zrobić? Nie ma na to lekarstwa. Więc co teraz? Musimy przerwać ciążę. To niebezpieczne dla Twojego życia. Nie, to niemożliwe. Wiem, że to ciężko zrozumieć. Dostaniesz receptę na tabletkę, która przerwie ciążę. Musisz wziąć ją jeszcze dziś. Poczujesz lekki ból, ale to normalne. Co się stanie, jeśli jej nie wezmę? Zarodek będzie dalej rósł i może dojść do pęknięcia jajowodu. Muszę urodzić swoje dziecko. Spokojnie, proszę zadzwonić do męża, wytłumaczę wam wszystko. Nie ma czego wytłumaczyć. To nieprawda. Jestem w szoku, że Mar podpisała dokumenty. Ja też. Zgrywa niewinną. Powiedziała, że nie poślubiła ojca dla korzyści. Co jeszcze mówiła? Uwierzyłeś jej? Najważniejsze, że w końcu nie są razem. Jeden problem mniej. Kiedy zostanie skazana? Dochodzenie trwa. Czego jeszcze potrzebują? Dostali już zeznania od naszego personelu. Nikolas chce być pewien, że poznamy całą prawdę. Co to znaczy? Że policja wciąż będzie szukać dowodów. Muszą udowodnić jej winę, a jeśli nie jest winna, to nie wiem co dalej.